Puls biznesu do słuchania.
Sebastiana Mikosza wiele osób może kojarzyć z czasów, gdy był prezesem LOTu. Ja go pamiętam z dużo bardziej odległej przeszłości, ale do podcastu zaprosiłam go głównie ze względu na jego doświadczenia na stanowisku prezesa Kenya Airways. Ale Sebastian Mikosz pracował i w Arthurze Andersenie, ciekawe kto jeszcze pamięta taką firmę, i w Société Générale, a obecnie jest wiceprezesem I A T A do spraw trwałego rozwoju. A I A T A teoretycznie wywodzi się z Kanady, ale siedzibę ma w Szwajcarii. Poprosiłam go, żeby zrobił przegląd tych firm, w których pracował i spróbował opowiedzieć o kulturze korporacyjnej w każdej z nich.
Każda firma ma swoją specjalność czy specyfikę i rzeczywiście każda wytwarza jakąś kulturę korporacyjną, czyli swoiste przywiązanie do marki, relacje wewnętrzne, no wszystko to, co, co powoduje, że pracownicy się rozpoznają w cudzysłowie, czy rozpoznają, uznają, że to są te rzeczy, które ich łączą. Myślę paradoksalnie, a może to było tak, że miałem mało doświadczony i emocje zagrały, ale najsilniejszą kulturę korporacyjną, jaką znałem, miał Arthur Andersen, w którym zacząłem pracę w dziewięćdziesiątym siódmym roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i to naprawdę było tak, po pierwsze była ogromna duma i straszne poczucie satysfakcji, że się jest w takiej międzynarodowej, globalnej korporacji, że jest bardzo silna identyfikacja z tą firmą i wtedy pamiętam, że jedną z rzeczy, które już potem nie, nie spotkałem, tam był bardzo regularny wymóg nauki, to znaczy podnoszenia własnych kwalifikacji. Czy firma zapewniała i wręcz nalegała, że raz na osiem tygodni trzeba było co najmniej tydzień, tudzież dwa tygodnie robić czegoś, co się nazywa self-trainingiem, tak? Czyli, czyli po prostu nauką własną, ale też wysyłała na bardzo dużo kursów. Pamiętam, że tam, tam naprawdę podnoszenie kwalifikacji było na wyjątkowym poziomie. I to było bardzo specyficzne, to, to budowało naprawdę bardzo silne przywiązanie do marki. Ewidentny sygnał, że pomimo, że ludzie odchodzili, znaczy zostawało się kilka lat i niewiele osób zostawało na dłuższy okres czasu, to firma inwestowała w ludzi, w ich kwalifikacje, w kontakty z klientami.
Patrz, niby taka dobra firma, a potem przyszedł dwutysięczny.
Tak, i to jest właśnie cena za kompromisy, to znaczy jest bardzo ciekawa książka na ten, na ten temat, że to jest cena za kompromis wybrania lidera, który totalnie nie nadawał się na to stanowisko, szczególnie w sytuacji kryzysowej, ale za to był rozwiązaniem pomiędzy różnymi grupami wpływów z różnych krajów. Ale co jeszcze ciekawe, Andersen upadł też dlatego, że był naprawdę prawdziwie jedną firmą, to znaczy każde biuro było częścią firmy, a nie oddzielną spółką. To jest bardzo specyficzne, że Po pierwsze, mapa stanowisk wcale nie odzwierciedla mapy wpływów. To w wielu firmach, ale we francuskich jest to szczególnie ważne. Znaczy proces decyzyjny wcale nie biegnie tak, jakby się wydawało na organigramie, że on biegnie, to po pierwsze. I po drugie, bardzo dużo wagi przywiązuje się do, ja to nazywam korytarzowania, czyli do zbudowania konsensusu poprzez przejście korytarzem przez różne biura, różne gabinety, różne sale spotkań i próbę wytłumaczenia tego, co się robi. Także kiedy się dochodzi już do samej decyzji, to nie jest to trochę tak jak w korporacjach amerykańskich, przynajmniej tych, z którymi współpracowałem, że liczy się ten racjonalny pitch i przedstawienie swoich argumentów, ale liczy się to, żeby gdzieś tam był zbudowany cichy konsensus już wokół tego, że w tą stronę można pójść i, i tak się pójdzie. A firmy francuskie nie słyną z dynamicznych decyzji, z szybkiego podejmowania decyzji. To jest niestety ich wielki problem, że są takimi trochę okrętami, którymi ciężko, ciężko skręcić w lewo bądź w prawo. Tylko to trzeba właśnie tym wewnętrznym procesem dojść do tego. To jest, to jest taka rzecz, która mi od razu przychodzi do głowy, kiedy mi zadałeś to pytanie.
A jak myślisz o firmie kenijskiej?
Ja znam jedną firmę kenijską, natomiast tam to jest właściwie cały czas survival, znaczy cały czas się walczy o przetrwanie. Rynek jest potwornie trudny, potwornie zbiurokratyzowany, ale potwornie zbiurokratyzowany. Cały czas zmieniające się przepisy, o których się najczęściej nie wie, tylko dowiaduje się w czasie kontroli, czy kiedy trzeba kolejne zezwolenie odnowić. I jasne, no, jest kultura korporacyjna silna, to znaczy ludzie są związani z tymi firmami, bo one stanowią jednak taki element wyróżnika społecznego, no bo tych firm jest niedużo i naprawdę na pięćdziesiąt pięć milionów Kenijczyków bardzo niewielu jest zatrudnionych w czymś, co my byśmy nazywali korporacje, czy w ogóle duże firmy. Jest bardzo dużo jednoosobowej działalności osób, które same sobie to zajęcie budują. Imprezuje się bardzo, tak? Znaczy to w ogóle Kenia ma ogromną taką sympatyczną stronę, że Kenijczycy to są tacy, <laughs> jak to powiedzieć, prawdziwi imprezowicze. Jak już imprezują, to bez limitu i to jest bardzo fajne, bo oni organizują często te wyjścia, te wyjścia są czy spontaniczne, czy takie przewidziane. Bardzo jest mile widziane, kiedy firma robi jakąś imprezę mikołajkową, czy jakieś tam świętem letnim. Powodów jest zawsze, zawsze multum i to jest bardzo doceniane i to bardzo buduje i scala, scala ludzi, przy czym, tak jak mówię, oni przychodzą na tę imprezę, nikt nie mówi, że ma inne zajęcia i że jest coś ważniejszego, tylko przychodzi z tą wspólnotą się, się bawić i jak już się bawi, to się tak bawi naprawdę na całego. I to jest taki ciepły, sympatyczny wymiar pracy w tamtym kraju.
A jesteś w stanie powiedzieć, jak się pracuje w szwajcarskiej firmie albo w kanadyjskiej? No bo nie wiem, jak ta I A T A, jaka jest twoim zdaniem bardziej szwajcarska, kanadyjska czy międzynarodowa?
Dla mnie jest bardzo międzynarodowa, ale no nie mogę uciec od tego, że jesteśmy w Szwajcarii, no i pracujemy w środowisku szwajcarskim na prawie pracy szwajcarskim. Więc no to jest firma szwajcarska i, i to, żebyśmy mieli jasność, znowu to nie jest To nie jest firma, prawda? My jesteśmy stowarzyszeniem, to się nazywa Trade Association, no stowarzyszenie handlowe. To jest taka specyficzna jeszcze forma też w Szwajcarii, mówiąca o prywatnej organizacji międzynarodowej czy branżowej organizacji międzynarodowej, ale powiem tak, to są rzeczy prawne, to nie ma wielkiego wpływu na atmosferę w środku. Nie jest to atmosfera toksyczna, tak? Znaczy nie ma toksyczności, my nie mamy związków zawodowych i pracujemy cały czas z ludźmi z bardzo, bardzo różnych kultur i bardzo różnych obediencji, znaczy to są nie wiem, mamy dziewięćdziesiąt narodowości łącznie, z czego w samej Szwajcarii to jest ponad, ponad pięćdziesiąt na pewno spokojnie. Więc bardzo zwraca się uwagę w ogóle na to, żeby stworzyć atmosferę, gdzie nikt by nie czuł się niekomfortowo, nie mówiąc już w ogóle o wykluczonym czy wyeliminowanym, z racji tego właśnie, że mamy czterdzieści, ponad czterdzieści dwa biura międzynarodowe i na to się zwraca dużą uwagę, na komunikację wewnętrzną. Na przykład myślę, że bardzo popularne są takie, to się nazywa town hall, znaczy, czyli spotkanie jakby w, w merostwie, czy spotkanie wokół centralnego placu i to jest oczywiście teraz już wszystko wirtualne, gdzie i nasz szef, dyrektor generalny I A T Y robi tak mniej więcej raz na miesiąc takie dwugodzinne spotkanie wirtualne, w czasie którego wszyscy mogą mu zadać pytania i muszę powiedzieć, że on, on mówi, tak, taki robi aktualizację sytuacji przez dziesięć minut, a potem naprawdę jest bardzo, bardzo dużo pytań i to z wszystkich krajów. No i potem my, menadżerowie już do niego raportujący, robimy swoje takie town halle, czyli w naszych zespołach. No ja mam na tyle niewielki zespół, że robię to raz w tygodniu, po prostu my w poniedziałek rano się wdzwaniamy wszyscy razem i jakby mamy tak zwany tracker, czyli listę trackowanych tematów i, i dossier i po prostu rozmawiamy o tym przez mniej więcej godzinę, wyznaczając sobie, kto co zrobi. I to jest, to jest bardzo cenione, że, że jest taki rodzaj naprawdę bezpośredniej komunikacji, że pomimo, że są różne szczeble, to, to raczej jest tak, że lider komunikuje się bezpośrednio z wszystkimi na wprost, a potem już zostawia zespołom jakby sam tryb pracy. To jest, to jest rzeczywiście taka nowość. Nawet jak teraz mówię o tym, to, to sam zwracam uwagę na to, że to jest coś dla mnie też nowego, czego nie było wcześniej.
A czy jest kultura korporacyjna, firma, w której wiesz, że nie chciałbyś pracować?
Stroniłbym od takich mocno toksycznych firm nastawionych na jakieś obłędne wyniki finansowe, bo, bo to mi się źle kojarzy, to się kojarzy mi z takimi firmami, które jadą trochę taranem do przodu, ale ja nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że wydaje mi się, że jest bardzo dużo przekłamań i wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. To bardziej mógłbym powiedzieć, nie wiem, z jakimi liderami bym nie chciał pracować, a nie w jakich firmach, bo to lider tworzy energię, która firmą kieruje. A czy to jest przetwórstwo rolno-spożywcze, czy high-tech, czy transport lotniczy, czy cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to według mnie jest zupełnie wtórne.
A kraj? Dałoby się powiedzieć, że najlepsza kultura korporacyjna jest w...
Nie, nie umiem tego też powiedzieć, bo znam przykłady świetnych firm francuskich, które naprawdę, w których naprawdę myślę, że chciałbym spróbować na przykład popracować, bo wydaje, mają bardzo, bardzo dobre takie notowania jako pracodawcy i produkty są super, a oczywiście moja przygoda pracy w państwowej firmie kenijskiej była niefajna, to nie, nie było coś, co wspominam dobrze, pomimo że bardzo wiele się udało osiągnąć i, tak, i, i że było to fajnym wyzwaniem, to mimo wszystko wpływ toksycznych, bardzo, bardzo toksycznych związków zawodowych, bardzo takich dziwnych relacji z mediami, podszytych jakimiś jeszcze takimi tymi etnicznymi wpływami, plus oczywiście wszechobecną korupcją. To nie było fajne, ale znowu znam ludzi, którzy pojechali i pracowali tam, no nie mogę powiedzieć, żeby było ich wielu, ale pracowali na przykład w bardzo fajnych lodżach czy w branży turystycznej, gdzie bardzo sobie chwalili ten czas pracy, więc tak jak mówię, nie ma kraju, nie ma firmy, to raczej jest lider i właśnie sama firma, którą tworzy. To, to determinuje, mówię o sobie, gdzie chciałbym i dla kogo chciałbym pracować.
Bardzo Ci dziękuję za Twoją opinię. Naszym gościem był Sebastian Mikosz, wiceprezes I A T A do spraw trwałego rozwoju.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.